Jestem Penny i będę Wam przedstawiać najnowsze informacje z L P S Landu i całego świata. Pierwszy odcinek dedykujemy nieznanej osobie, która konto Niki po prostu ukradła. Uff, Niki była bardzo zrozpaczona i założyła nowe konto, na którym właśnie jesteście. Wiecie co? Niech ta osoba, która ukradła Niki konto, się wstydzi, ale Nika wo-, Niki woli to konto, bo tamto już jej się znudziło. Haha, widzisz, przegrałeś. A naszą dzisiejszą gwiazdą jest pani Laura, nasza reżyserka. Zapraszamy, pani Lauro. Dzień dobry pani. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o nowej ramówce LadyDiddl. E, tak, na razie nie mamy pomysłów za bardzo, ale wiemy, że nakręcimy film The Club oraz Zdrowie Uroda oraz ten program, w którym właśnie uczestniczę. Ale mogę ogłosić konkurs? E, tak, oczywiście. Proszę. E, no więc, e, no, to zapraszam na konkurs. E, dobrze, my zostawimy panią samą, a pani ogłosi konkurs. A teraz konkurs. Kochani, wymyślcie serial, który mógł być w, mógłby być w nowej ramówce programu <sighs> Littlest Cafe, czyli Lad-, LadyDiddl Diddle Presents. Zapraszamy. To konkurs z nagrodami. Nagrodą może być tło na, yy, no, na konto na YouTubie oraz filmik podziękowań. Dziękujemy za wszelkie zgłoszenia, a zgłoszenia i pomysły wasze przyjmujemy do czwartego października, czyli do niedzieli. Zapraszamy. My się już pożegnałyśmy, więc możemy już na dziś kończyć. Dzisiaj nie było za dużo, ponieważ nie mamy pomysłów. Może wymyślicie jakiś temat na następny program? Zapraszamy, to bez nagród, ale po prostu będziecie mieli co oglądać. To na razie. Papatki.